Cześć, witajcie, z tej strony Aisak i dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Yy, dzisiaj ze mną jest Gwiazdeczka.
No hej. To jak gwiazdeczka.
Yy. <laughs> I witam, witam was w czwartym odcinku tygodnia Robloxowego. I jesteśmy dzisiaj, jesteśmy dzisiaj w Epic Minigames.
O nie, ta
Więc zagramy sobie gdzieś tak z pięć rundek i no.
I zaczynamy od najgorszej rundy na świecie.
O nie. Ej, ja się kręcę.
Ale ja nie wiem nawet, jak tym się steruje.
Ej, a ja jakoś ta kręcę się, nie wiem czemu.
No ja też, ja lecę na lewo, mimo że chcę prosto.
Serio?
Ale tak mega wolno się ruszam.
No, ja też, bo tutaj ludzie w ogóle mega...
X D i poleciałam na prawo i już zginęłam. Brawo ja.
Nie! Ja też.
Ja nie wiem, jak się tym kieruje.
No to chodź, idziemy na rakietę.
Jaką zaś rakietę?
No, rakietę. Tam jest rakieta.
Um... A dobra. To strzelba. Znaczy, ja strzelba, nie. Katapulta bardziej taka.
Rakieta! No ale to jest rakieta, z której wystrzeliwują nas.
Aha.
O nie, zaraz będzie nowa, nowa minigame. Nowa gra.
No i właśnie fajnie.
A ja się nie zdążę ten wykapultować. O nie.
No i co to będzie?
Choć sama nie wiem. Ale już to fajnie nie wygląda.
Nie wiem.
To fajnie nie wygląda.
Jak w to tak dawno grałam, to ja nawet nie wiem, jakie tutaj minigierki pododawali.
Ja też nie. O nie.
Aha, że będą takie y, leciały te. No i mamy na nie skakać i żebyśmy doszli do samej góry. Kurde, jak to się nazywa? Nie, ilu ludzi się na to pcha.
Nie, no ja już spadłam.
Ja się zlagowałam i no... Oczywiście mi się kamerka zepsuła.
Jezu, ja tego nie umiem. To jest ciężkie.
Kiedy mi się udało skoczyć, to musiało to wystrzelić.
Nie, nie, nie. Ja nie umiem.
Nie, mi się zaś zlagowało i zleciałam. Nie, jak ja kocham moje urządzenie.
Mhm. Możecie pisać w komentarzach, jaką grę mam nagrać z Robloxa. I od razu wam mówię, że na moim kanale po tygodniu Robloxowym pojawi, pojawią się, no, pojawi się kilka nowych gierek.
O, w końcu mi jakoś idzie. Wiesz o tym, że już miałam jeden skok i bym wygrała. I no zaś mi się zlagowało i spadłam.
Serio? A ja nawet na te pierwsze nie umiem skoczyć. Aha.
I no dwie osoby to przeszły. Pff.
A ta kobieta, to ona taka różowa jest cała. Nie, nie ta.
Choć właściwie bluzeczkę ma.
No wiem, o którą ci chodzi. Nie wiem, fajnie wygląda moim zdaniem.
Bluzeczkę ma ładną. Bluzeczkę ma ładną. Ja lubię fioletowy kolor.
No.
Jak coś, widzowie, to jak będę miała robuxy, to mój skin będzie w większości na fioletowo. Bo to jest, są ulubione, to jest mój ulubiony kolor. Co ja mam? O nie!
No młotkiem mamy te dziury jakby zatykać, o.
A ja nie mam dziury żadnej. O nie!
No teraz się zaczyna. I trzeba tak zatykać, by nie utonąć.
A jak to się zatyka? Aha.
Klika się.
Nie! Ja utonę!
Potopienia. No i woda nie może dojść do tej czerwonej kreski.
Yy, za późno chyba.
A.
Czy...
Znaczy jak, no później giniesz, jak ta woda dochodzi do tej kreski.
Dlaczego nam, dlaczego nam się trafiają takie najgorsze rzeczy?
A ja mam wiedzieć.
Oglądamy. Ekspert. Gwiazdeczka to ekspert.
O nie. Nie, ja zaraz zginę, a mam tylko pięć sekund.
Widzowie, i napiszcie też w komentarzach, jak wam się podoba skin od gwiazdeczki.
Jest!
Bo mi się bardzo podoba skin od gwiazdeczki.
Roślinka.
Widzowie nie wiedzą, o co chodzi z roślinką.
Na głowie ją mam.
Wiem, ale oni nie wiedzą, o co chodzi z roślinką. Musieliby tam być. <sighs> O nie!
Mhm. Trzeba strzelać.
Ja po prostu wtedy uciekam, żeby nikt we mnie nie strzelił. Dlaczego mam...
<laughs>
Dlaczego mi to samo skręca?
Ty jest, no właśnie mnie też.
A ty jesteś
Ej, ale takie pytanie, jesteś czerwona czy...
czerwona.
A, ty jesteś czerwona. No bo ja już widzę twój nick, ja jestem niebieska.
To ty?
Niebieska łódeczka o nazwie Gwiazdeczka. O nie, ja już ginę. Te wszyscy na mnie strzelają. No dobra, już zginęłam chyba.
Na mnie też, ja uciekam.
Tak. A ja zginęłam.
Ja, uci- ja uciekam. A nie, to po prostu ja strzelam ciągle chyba.
Ten moment, kiedy jesteś pierwszą osobą, która zginęła.
<laughs> Ja uciekam. Ja uciekam w siną dal. Żeby mnie nie złapali.
Mam nadzieję, że nie wypadniesz poza mapę. Chyba że zrobili jakiś limit.
Co tutaj może wypaść poza mapę?
Nie wiem. Jak postawili przeźroczystą ścianę, to nie. Chociaż gracze, no jak będziesz jedną z ostatnich osób, która będzie przy życiu, no to już będą na ciebie strzelać.
No.
Nie wiem, ja cię spektatuję.
Klikasz takie oko.
Uciekinierkę. Chociaż ja już widzę, że masz mało życia.
A ja nie, właśnie ja go nie widzę.
No, widać go na dole po lewej stronie. Przynajmniej ja tak widzę.
Ja nie. A no. O Jezu. Dlaczego ja mam tak mało H P? Ja mówiłam, że oni ciągle we mnie strzelali.
A nie wiem.
A masz na niebieskich.
X D, a na mnie zrobili atak, że dosłownie zginęłam w jakieś trzy sekundy.
Na mnie też zrobili atak, ale udało mi się uciec. Idę na nich, zostało mi, zostało osiem sekund. O nie! Odwrót, odwrót, odwrót! Nie! Odwrót! Ratunku!
O, udało ci się i czerwony team wygrał.
Uuu. Uuu, udało się. Ej, która to już była runda?
Eee, nie wiem, chyba trzecia. Chociaż ten odcinek może będzie taki trochę krótki.
Nie, no zrobimy tyle. O, dobra, ja to lubię, tylko ty będziesz miała y, z tym ciężko. Bo tobie się zacina.
Bo mam lagi.
No.
Nie tam.
My, które nie wiem, co robimy.
Mnie tam zawsze ten rekin pożerał w tej rundzie.
Co?
Albo wypadałam z deski.
No. Ej, to jak ktoś jest...
O, mój pies do mnie idzie.
Ktoś tutaj jest blokami, tak jak ty byłaś kiedyś.
No, znaczy nie, ja dalej jestem, nie? I no, że teraz się tak ubrałam to ciało.
Ale jakby kiedyś... Nie, no ja już zginęłam, serio.
A ja dalej skaczę. O nie! E, przez laga zginęłam, e, tam trudno.
Jezu, jak ten rekin ma paszczę.
Wiem.
Przecież on...
Chwila, ja idę spektatować typów, które dalej żyją.
Przecież on ją zje. Ona przeżyła.
A.
Patrz, ja mam kaczkę.
Wow.
Tak. Tak.
A fajnie. Ja mam
Du.
kurduk.
O, ja nie chcę słyszeć, jak wy to słyszycie.
I
Rabarbar.
trzeba kopać i się dokopać do nie wiem właściwie czego, ale no.
Widzowie, i napiszcie w komentarzach, czy lubicie rabarbar, bo ja lubię jeść rabarbar.
No skończ z tym rabarbarem.
Nie.
Tak.
Nie.
Dą, dą, ja dalej kopię.
Co to jest? Ja kopię, kopię, kopię.
I się nie dokopię. O, już się nie dokopałam.
O, wygrałam.
Wygrałaś! Wow.
<laughs> Kupię sobie coś w sklepie.
Ten moment, kiedy z tych wszystkich osób wygrywa ta jedna święta osoba.
Bo ja sobie po prostu kupałam. Potem w bok.
Git.
<sighs> Co to jest?
I znaczy tak, że trzeba iść na te katapulty.
Co to jest?
Będą dwa teamy, no i tak te katapulty będą albo niebieskie, albo czerwone. Będziesz też miała miecze i musisz zabijać członków przeciwnej ro- rodziny, drużyny, ale nie, w którym kolorze jesteś?
Jesteś, jest, ja jestem, nie, jesteśmy niebieskimi!
Aha, a ja jestem w niebieskich, ty w czerwonych pewnie. A nie. Fajnie. I już kradniemy tą katapultę.
Ja już myślałam, że ja zginę. A macie, czerwoni!
Omygy, ale ja jestem dobra.
Czerwoni macie! Yy, nie żyjcie!
Ty wiesz co, ja idę pomagać też innym. Albo nie, bo my tu jesteśmy właściwie same.
Yy, zginęłam.
O nie, zabiła cię. O, ja, ja cię uratowałam.
O, ale ja się odrodziłam.
Wiem, bo się odradza. Znaczy, no. Jak na mnie lecą ci ludzie. Nie, ale dobra, miałam laga i zginęłam.
Nie!
No jeciu, ty. No ja zaś zginęłam.
O nie, oni będą nasze bić.
No i już czerwoni przejmują tą katapultę.
Wcale, że nie.
Mhm, no ale już zaczynali.
O nie, sorry, ja myślałam, że, że to ktoś inny. Ups.
Nie, jak ja mam dość tej dziewczyny.
Ja też. Ale oni nie mają prawa nam tego przejąć.
Ona mnie już trzeci raz zabiła.
Nie mają prawa! Nie pozwalam! O.
Aha. O, wygraliśmy. Jaki zawał. Nie, mi ten odświeżacz powietrza, który automatycznie mi tutaj pstryka, to teraz on mi tak zrobił.
Ehe. <laughs> A psik.
Nie, ja tu kiedyś zawału dostanę, ale dobra, mamy następną rundę.
O, ja to uwielbiam. W tym jestem super.
Też.
<sighs> Zagramy sobie jeszcze tą i jeszcze dwie rundy.
Jeśli chodzi o mnie, to zależy.
Co ty na to?
No dobra. <coughs>
Jest! Jestem!
O.
A ty?
Wyszłam. Też.
Ja też wyszłam. Czemu ta kobieta, ona nie stoi? Nie zdo- Wiedziałam, ona zdążyła, czy ona nie zdążyła?
Ja nie wiem.
O nie, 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 nie.
Dawaj, ale dobra, udało ci się.
Jestem! Jestem!
I nie, ile osób zginie?
A ty już jesteś?
No. Dobra, to umrze ten umrze i trudno, nie no.
Jestem!
Ale ja tutaj idę. O, udało mi się.
Mi też się udało.
W ostatniej chwili.
Ale w następnej rundzie ja nie wiem, czy ja przeżyję. Ja to na farcie robię.
Ja też. O nie.
Jest!
Dobra, teraz to będzie chyba mój koniec. A jednak nie.
Nie, ja jestem koło ciebie.
A, o fajnie.
Ha.
Ha, i ta jedna dziewczyna za mną, która w ostatniej chwili tam poszła, albo jej się nie udało, nie wiem.
Jestem.
O mygy, a ja chyba nie.
Tak, jesteś.
O, weszłam.
Jest, czemu te dziewczyny się nie ruszają?
Yeah, boy. Nie wiem, może są A F K.
Mm.
Nie, ale jak już mało ludzi...
I prze...
O! Ale fajnie wygraliśmy.
Co jest? O, wygrałam. I mogę zakupić.
Ile masz kasy?
E, zero.
Mhm.
Bo kupiłam.
Ja tam oszczędzam, bo szczerze nie wiem, co kupić.
Kupiłam to.
Mam pięćset.
Patrz.
Co to będzie? A to pewnie będzie jakiś tor przeszkód.
W F. <laughs>
Nie, jak ja nie lubię tych takich przeskakiwać, tych takich, no jak to się nazywało, przeszkód.
Ale w realu? O nie, i nie można obrócić kamerki.
O nie.
Nie można...
Musimy w odpowiednich momentach klikać przycisk skoku chyba.
Tak.
A nie. No dobra.
To jest proste.
No.
Na razie. O nie.
No właśnie, o nie, teraz trudniej.
Dobra. Jeszcze jedna rundka.
Change the world, my final message, goodbye. Dobra, ale jeszcze żyję.
Ja też. O nie.
Przeżyjemy.
Jezu, jak ja się stres...
Hop, hop.
Nie! Nie!
Ja nie, ja to przechodzę na luzie. Mam to gdzieś, czy wygram, czy nie.
No bo ty lubisz W F, ja nienawidzę W F-u.
Wiesz, znaczy jakby ja w każdej dyscyplinie sportowej jestem najgorsza.
Nie, no ja już... Nie. Ale dotarłam!
Aha, mi się jakoś tak udało, ale...
Dotarłam! Dotarłam!
Też, ale ino jeden ten obaliłam.
Jak dużo. Mhm.
O, ja drugie miejsce mam.
Ja ino jeden.
Jeszcze jedna rundka i kończymy.
Mhm.
Niestety.
It's time to say goodbye.
Nie. Czy oni żartują?
Yeah. Ja nawet nie wiem, co to było.
Czemu za każdym razem są jakieś złe rundki? Jedynie ta z tymi, tymi kołami, do, do których wchodziliśmy, to była najlepsza runda.
Hmm. Ja nawet nie pamiętam, o co w tym chodziło.
Klikasz, musisz klikać A D.
Em, ja mam strzałeczki.
A, no to strzałeczki.
A. Klik, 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 ale pewnie. Nie, mi zaraz tablet z kolan spadnie.
<laughs> Lol. Teraz możecie mnie trochę nie słyszeć, bo ja klikam w klawiaturę. No bo co mam zrobić?
Ała moje palce.
Błagam! Nie!
Ja dziewięćdziesiąt pięć kropka jeden.
Ja zrobiłam dziewięćdziesiąt. Mm, no to na...
I je.
Właściwie zróbmy jeszcze jedną rundkę.
Może jeszcze jedna runda do tego, bo to było trudne.
No, jeszcze jedna. No. Co to jest?
O nie, mi się lagi zaczynają.
Co to jest?
Patrz, ja umiem latać.
Od razu wiem, że to są grupy. Ja chcę być niebieska.
No.
Ja lubię... Napiszcie też...
Zaznaczanie chmur.
I napiszcie też w komentarzu... Aha, napiszcie też w komentarzu.
Ja nienawidzę czerwonego.
O, ja też nienawidzę czerwonego. Ja jestem niebieskim.
Polecam iść na koniec i zaznaczać wtedy te chmurki.
Ja jestem niebieskim.
Ja czerwonym. Dobra, coś czuję, że czerwoni chyba przegrają tą rundę. Bo niebiescy z ostatniej chwili całkiem zaznaczają. Ja nawet nie wiem jak.
No ja.
To jest jakaś czarna magia.
<laughs> Łapanie chmur. Jesteśmy łapaczami chmur.
O, wypadasz nagle poza mapę.
Za niedługo będziemy mieli w ogóle mało czasu na pożegnanie się niestety. Ej, czemu ciągle są czerwone?
Nie wiem.
Jest! Udało mi się jakoś. Nie no, niech ten czerwony idzie stąd. To jest pole dla niebie...
Ja chyba zaraz wypadnę. O.
Wygrałam!
Wygrałaś. No dobra.
Dobra, gdzie jesteś? Tu.
Chyba się żegnamy.
No to to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Widzimy się jutro, to pa pa!
Pa, pa.